Wszystko tu jest takie smakowite. Te słodkości budzą moje kości.
Dziękuję, kimkolwiek pan jest. Aaaa!
Hej, Gotra! Zostaw naszego kolegę!
Nie! A.
Wszystko dobrze, Barry?
Tak, a to tylko dzięki wam. Codziennie kogoś ratujecie, a ja nie umiem uratować nawet swoich pierniczków. Też chciałbym być takim bohaterem jak wy.
Każdy ma w sobie coś z bohatera.
Poważnie?
Wystarczy odkryć, w czym jest się dobrym i robić to dalej.
Właśnie, ty robisz doskonałe ciasta.
Bajko, ono leżało na ziemi.
A to źle?
Ja? Bohaterem?
Tak!
A teraz leć i bądź najlepszym superbarem na świecie!
Bez obaw, obywatele! Oto ja, Super Barry! I ochronię was!
Myślę, że za bardzo wziął sobie naszą radę do serca.
Już lecę. Posłuchaj, Barry, powiedziałyśmy, że jesteś bohaterem i chodziło o to...
Czekaj chwileczkę, koleżanko po fachu! Wyczuwam w pobliżu niebezpieczeństwo.
Oddaj pieniądze na obiad.
Śmig! Natychmiast zaprzestań, ty opryszku! Bo Super Barry już tu jest!
Ach tak? Przeszkadza ci to, co robię?
Nie pozostawiasz mi wyboru. Przygotuj się na spotkanie z moimi wściekłymi piąchami. Łusz, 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 łusz,
Hej!
Wcale nie chcę go skrzywdzić. Przysięgam!
łusz, łusz, łusz. O, o, o.
Rety! Wystraszyłeś go!
Hej, rzeczywiście udało mi się. To był mój obowiązek, obywatelu.
Niech żyje Super Barry!
Świetnie! Jak teraz powiemy Barry'emu prawdę? Nawet moje serce trochę zmiękło, kiedy widziałam, jak się cieszy.
W sumie to odrobinę nie w porządku, żeby Barry uważał się za bohatera. Ale nic się nie stanie, o ile nie wpakuje się w żadne kłopoty. To sygnał alarmowy. Lecimy, siostry!
O nie! To kankanowy gość! Kankan to jedyne, co mu w duszy gra, gra.
Zaraz wyklepiemy mu tę jego pokrywę, bo...
Nie bójcie się, obywatele! Super Barry już tu jest! Poznaj smak moich wściekłych pięści!
O, Barry, nie.
Łusz, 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 łusz,
Bary! Bary, a ty co tutaj robisz?
Ratuję miasto, ale na stołówce było o wiele prościej.
Masz rację, bohaterowanie jest prostsze na stołówce.
A to nie jest moje ciastko, które wczoraj spadło na ziemię?
Wciąż smaczne.
Bary, powiedziałyśmy, że jesteś bohaterem, ale nie chodziło nam o to, że jesteś taki sam jak my.
Czyli to znaczy, że nie jestem bohaterem?
No wiesz...
Jeszcze nie. Trzeba cię dobrze wyszkolić i wtedy nim zostaniesz. Mam rację, Bójko. Spójrz tylko na niego.
Tak, właśnie to miałam na myśli.
Musisz teraz skupić się na swoim przeczuciu i widzieć bez patrzenia. Weź ten kubeł.
E? Serio?
Pewnie. Tylko wtedy, kiedy nie widzisz, gdzie uderzasz, możesz naprawdę w coś uderzyć.
O!
Tak! <laughs> Brawo, dajesz mu nieźle popalić.
Rety, teraz już rozumiem. A masz, panie Kankanie!
Zajmijmy się kankanowym gościem.
Ha! A masz! I jeszcze! I jeszcze raz! I masz na swoje! Super Bary cię pokona! Ha! Ha! I co teraz? Ha!
Niemożliwe! Ten chłopak z kubłem na głowie właśnie uratował miasto!
Niech żyje kubeł gość!
Kubeł gość? Ha! To o wiele lepsza ksywka niż Super Bary. Od tej chwili będę znany jako Kubeł Gość!